Cześć, dziś porozmawiamy sobie o diecie psa alergika. Przede wszystkim co warto wiedzieć, to jeżeli już mamy do czynienia z psem alergikiem, to na samym początku warto by było wprowadzić u niego dietę eliminacyjną. Polega ona w głównej mierze na tym, że podajemy jedno źródło białka przez jakiś okres czasu. Sprawdzamy oczywiście objawy zwierzaka i jeżeli jest w porządku, to możemy dodawać później kolejne białka w celu właśnie sprawdzenia, na co dokładnie nasz pies ma alergię. A czym powinna charakteryzować się karma dla psa alergika? Przede wszystkim warto wybierać karmy monobiałkowe, czyli właśnie z jednym rodzajem białka. Drugim kryterium jest to, że raczej unikamy karm z mięsem, które często może powodować alergie pokarmowe. Mowa tutaj na przykład o kurczaku oraz o wołowinie. Kolejnym kryterium jest to, że najlepiej, żeby karma nie miała w składzie zbóż oraz na przykład tłuszczu z kurczaka, który również może wywołać reakcje alergiczne. Pierwszą propozycją karmy dla alergika to karma sucha z owadów. W jej składzie oprócz białka z owadów znajdziemy skrobie z tapioki, amarantus, bataty, siemię lniane oraz drożdże piwne. Kolejną propozycją to karmy marki Dobra Karma. Tutaj mamy dwie propozycje. Karma z jagnięciną, w której jedynym źródłem białka zwierzęcego jest właśnie jagnięcina. Dodatkowo karma ta wzbogacona jest o źródło błonnika i kwasy tłuszczowe omega-3. Kolejną propozycją jest karma z łososiem, która wzbogacona została o produkty tak zwane superfoods. Karmy te sprawdzą się dla wszystkich psów każdej rasy. Z kodem rabatowym ALERGIK7 dostaniecie rabat na cały asortyment w HelloDOGS.